Witam was bardzo serdecznie, ja jestem VVrongVVay, ze mną jest Fixon i Ignacy, przywitajcie się ładnie.
Siema wszystkim.
No, siemano.
No i teraz będziemy otwierali każdy z nas te same klucze, te same skrzynki, łącznie mamy ich po 10 jak na razie, ale jeszcze zastanowimy się, może później dokupimy sobie jeszcze tam po parę kluczy i będziemy sobie wzajemnie tutaj mówić, kto co wydropił, komu co lepszego poleciało i mniej więcej później wywnioskujemy, kto, że tak to nazwę, wygrał. A więc tak, macie już przygotowany ekwipunek, tak? Klucze widoczne, tak? Tak.
Tak, wszystko jest gotowe.
No jasne, jasne.
No dobra, no to tak, zaczynamy od chroma case'ów, więc uwaga, uwaga. Gotowi? Wybraliście już skrzynkę?
No, ja już jestem gotów.
No, czekaj, wybieram skrzyneczkę.
No to ja sobie wybiorę, nie wiem, biorę sobie środkową.
A ja pierwszą wezmę.
No dobra, i no teraz tak. Mówcie, kiedy klikamy.
No dobra, 3, 4.
No to Figo.
Leci.
Bang.
No ja tutaj widzę kosę, no. Czekajcie, no i co?
No, chyba Doppler. Oj.
Czary mary katakumby.
MP9 Deadly Poison.
Izak nie lubi.
Deadly Poison jest dobrze, dobry początek.
Zgadnijcie co? Ignacio co?
Grotto!
Grotto.
A Fixon?
Jaki stan? Jaki stan?
Czary mary katakumby.
Jaki stan?
No nie.
Przetestowany. Ejajaj.
Ja sprawdzę stan swojego superskina.
Ja to wolę lepiej nie patrzeć.
Nie za ciekawie to wygląda.
Lekko używane. To jest normalnie najlepsze.
Uuu, nice.
Dobra, no to teraz tak. Może teraz Breakouta otworzymy.
No dobra.
No dobra.
No dobra, dobra. Może jakiś butterfly poleci.
O, mam dużo skrzynek Breakouta, teraz muszę sobie wybrać, której będzie kosa. No w której, ciekawe.
Ja bym tam chciał jakiegoś butterflyka.
Tutaj będzie kosa. Albo i nie będzie. Dobra, to jeszcze raz Fixon tam odliczaj kiedy.
3, 4, go.
Leci, leci, co poleci.
Leci, leci.
No żywiołak mi przeleciał. To będzie.
SSG otchłań, no nieźle, normalnie jestem zachwycony.
MP7 miejskie ryzyko.
A ja tak samo, MP7 miejskie ryzyko.
O Boże, Boże. Na razie jesteśmy na... Wszyscy mamy tak jakby po jeden punkt, każdy trafił niebieskie skiny.
Zobaczę. O, lekko używana Figo, a twoja? MP7 co tam?
<laughs> Fabrycznie nowa.
Uuu.
Przetestowane w boju, otchłań. Aj.
Dobra, to co kolejna?
To tak, to teraz otworzymy Phoenixa.
No dobra, dobra.
No Fixon, dawaj tam odlicz.
3, 4.
O lolo, co to będzie, co
Leci. O.
Różowe skiny poleciały jakieś?
to będzie?
UMP Kapral, jestem zadowolony.
Nege.
Famas sierżant, o tym marzyłem.
Nege. O la la.
Grubo.
Już ktoś na plusie.
UMP Kapral. I sprawdzamy stany, nie?
Zajebisty jestem. No, no, ja mam przetestowany Famas, aha.
Jasne, jasne. <laughs> Przetestowany.
UMP Kapral przetestowany.
Ulala.
Tak.
To jest w ogóle syf, który szkoda trzymać w ekwipunku. Dobra, dalej otwieramy.
No.
Teraz kolejny, albo nie, teraz Huntsmana otwieramy, łowcy.
To są... No dobra.
Dobra, czekaj, gdzie mam? A, tu mam kluczyk, dobra.
No odliczaj, Fixon.
3, 4. Leci.
Leci, leci, co poleci, leci.
Ojejku.
O Jezu.
M4A1S atomowy stop.
Ja pazury.
Uuu, nieźle, nieźle.
Nieźle, na razie jest... Ale jakie obrysane!
2000 puls.
Jakie obrysane, o Boże!
Ja pazurki.
Fu!
Człowieku, ja same niebieskie.
Jakie to jest, czekajcie.
Ciesz się.
Ja pazury przetestowane w boju.
Przetestowane w boju i takie obrysane? No, o kurczę.
Po ile na ręku chodzi?
Nie wiem nawet, ale z 2 euro tam się nawet na klucz nie zwróciło chyba. Dobra, to teraz Phoenixa otwieramy.
No dobra.
Dobra, dobra.
No, gotowi?
No.
To.
3, 4. Leci, leci, leci.
Tylko se.
I gówno.
Mac 7 sierżant, jestem najlepszy.
I Tek 9 burza piaskowa.
Mega 4.
To jak na razie jestem w sumie wygrywam, nie? Z nas wszystkich, bo trafiłem różowy skin.
No, no. O, przetestowany w boju.
Sprawdzę stan tego maga, oczywiście, jak to wiesz. Wiecie.
To może teraz chroma?
O.
Sekunda. Fabrycznie nowy, wow.
Chromę.
To teraz chrom.
Dobra.
Gotowi?
O.
Lecimy.
Hmm?
O, co to będzie? O, AWP mi przeleciał. No, manowa. O Jezu.
System lock prawie grotto,
System lock.
Ja tak
kurde, no.
System.
samo, system lock prawie grotto.
Ue.
Prawie grotto.
Tak samo miałem.
Aj, ale ładnie, ładnie, nie jest obrysane.
Kto ma lepszy stan? Kto ma lepszy stan?
Ja mam zaprawione w walce, zobaczcie.
<laughs> Też.
A ja już patrzę.
O mój Boże.
<laughs>
Lekko używane, kurde, na propsie.
Gratuluję.
Szacun.
Gratuluję wam tak samo. Dobra, jeszcze 4 klucze zostały, ale jeszcze dokupimy, tak?
<laughs>
No.
No to teraz tak, breakouty.
No jasne.
Dobra, break. Może jakiś butterfly.
3, 4.
4.
Ry.
I tutaj Cyrexa poproszę.
Please, please, Gaben.
O, ze StatTrakiem 5-7.
Gaben, my friend.
Poleciał. Pustynne uderzenie, ja nie wierzę.
O jest, UMP. Ze StatTrakiem Labirynt.
SSG Otchłań.
O Boże.
O kurde, ze StatTrakiem Labirynt, panowie.
Tak, jaki system.
Nie, nie patrzę nawet stanu, bo to szkoda czasu, no to.
Fabrycznie nowy UMP StatTrak Labirynt.
No.
No to teraz tak, otwieramy Chrome Case'a.
Ajajaj.
No może chroma na koniec.
From Case'a, ja też.
Może chroma na koniec.
No dobra.
Dawaj teraz
Dobra, dobra.
Phoenix.
skrzynia łowcy.
No dobra, niech będzie łowca.
Dobra. Może jakiś Huntsman?
Gotowi?
Zobaczymy. No, no.
Hmm?
No to lecimy.
Bang. Tu, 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 tu. To będzie.
Tek 9 Izak, super.
Ja tak samo.
Mak 10 Łachman.
<laughs>
Łachman?
Łachman.
Łachmańskie skiny. Dobra, to teraz Phoenix.
Co tu jest? Ale ładny ten, czekaj, zobaczymy co. O, lekko używany.
Phoenix. No gotowi?
Phoenix, dobra.
Mhm, no jasne.
Lecimy.
O. Uuu, lala.
Na razie w sumie jestem na minusie dużo, wy tak samo.
Ja tak samo.
UMP Kapral, super.
O, nowa antyk. Nice,
SG
Nowa
różowy skin.
plus.
Antyk to wygrywasz jak na razie, bo ona kosztuje z
No ja
Ale
4 euro.
pieprzę.
zryskana troszkę, ale zobaczymy, co to za stan będzie.
No to mamy Chrome Case'a ostatniego.
Lekko używany antyk, nice.
Chrome Case'a mamy ostatniego, więc jesteście gotowi?
No, tak, tak.
Tak.
3, 4, dobra.
Lecim.
<laughs> Dobra, ja już tutaj Doppler trzymam w ręku.
Ofensywny falstart.
Oczywiście co?
O kurde.
Obrzyn
Grotto!
<laughs> A ja?
Serenity.
Czary Mary, katakumby.
Jak ja to super wypowiedziałem. To ładny.
Ale
To co, do kopania
No to
katakumby, jaki to
coś?
dobra, no to teraz tak.
jest stan? Fabrycznie nowy katakumb.
Widzimy się, no słyszymy się za chwilę, dokupimy sobie kolejną serię kluczy. Teraz już mamy kolejne 5 kluczy i ofensywny pojemnik z naklejkami na sam koniec. Więc teraz zaczniemy drugą część od breakoutów, tak?
No, można.
Dobra, to otwieramy, tak? Macie już przygotowani jesteście?
Czekajcie. Dobra, otwórz pojemnik, wybiorę. Dobra, no, gotowy jestem.
3, 4.
Leci, leci, co poleci? Leci.
A pieprze.
No. Jezus, kurde, co to jest?
P2000 kość słoniowa. O Boże.
Ja tak samo kość słoniową.
Boże, to wolałbym już nic nie dostać.
Jakaś otchłań ze StatTrakiem.
A zobaczymy stan, jeszcze stan.
<laughs>
Ślady
Oczywiście.
Star Trek jeszcze gorzej.
używania, nice.
Dobra, nieważne. To teraz Phoenixa otwieram.
Czekaj.
No.
Gotowi?
Czekaj, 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 już pod...
No, jestem gotowy.
Już?
No, już.
3, 4.
No.
O, Redline ze Star Trekiem albo bez poleciał, nie przyuważyłem.
Oczywiście co? Mega teren.
Negev teren, a obok P90 piekielnik.
Ja kapral. Ja UMP kapral.
No nice.
Piękny skin.
To co, breakoucik?
Dobra, breakout.
Zobaczę, co to za stan jest. Lekko używany.
Dawaj, dawaj.
Teraz?
No i start lecimy.
Kość słoniowa.
Kość słoniowa, pozdrawiam.
Ja tak samo.
Boże, Boże.
Ja pier... To ma najlepszy stan.
A nie, labirynt.
Uwaga.
Boże. Dobra, Phoenixa teraz.
Czekajcie chwilę. O, labirynt.
Lecimy z Phoenixem. No dobra, ja już puszczę.
No, też.
Feniksik.
No, Tech 9, burza piaskowa, StatTrak.
Mega w teren.
Ja tak samo, tylko że bez track.
Ja nie wierzę.
Jejku.
No i breakout, ostatnia nadzieja.
Najlepszy opening.
To jest najbardziej na minusie? Figo.
Jasne. Teraz uwaga.
Dobra, ready, go.
Motylkowy mi przyleciał.
Chciałbyś.
Ja pieprzę.
Otchłań.
Miejskie ryzyko.
Bizon Ozyrys, wow.
To za skin.
No dobra, no to teraz tak ofensywnie, pojemnik z naklejkami.
Na pocieszenie.
Na pocieszenie, tak, dokładnie.
3, 4.
Koronę poproszę.
Ja pierdolę.
Jest korona, pozdrawiam.
Co za skurwiel.
Jest korona. Nice, nice one.
Jakiś gutak.
Bany.
Dobra, to mi się podoba. Ja mam szczęście do tych naklejek. No i w sumie to na tyle, tak?
Jak gutak.
No, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Będzie więcej tego, tylko kontrakty z tego badziewia.
Czekaj, może jeszcze kontrakty. Może jeszcze kontrakty zrobimy z tych niebieskich.
Ale no dobra, dobra, dobra.
No.
Przepraszam bardzo, jeszcze kontrakty z tego syfu.
Użyj kontra, dobra.
W sumie dlatego nie chcę mieć w ekwipunku.
Ja też, bo to syf.
Grot to sobie zostawię na pocieszenie.
Na pocieszenie.
O Boże.
Jak tu można grać Negevem, Jezu.
Dobra.
Ale komu potrzebny skin do tego?
Kontynuuj. Ja zamarzę sobie tutaj.
Gaben Grubas napisze.
Ja napiszę
<laughs> Kontynuuj, dobra. Gaben Gruas.
JP. JP Grubas, ty. Dobra.
Gaben Grubas.
Wyślij kontrakt.
Dobra, to jest i tak gówno wypadnie sobie, bo to fioletowe, więc wesoło. Poczekamy do końca, nie przyspieszamy.
Nie tak samo, na spokojnie.
Wyślij kontakt.
Nice! ZK Tygrys.
P250 Supernowa.
A ja Tygrys przetestowano.
A u mnie?
Jaki stan?
Bizon Ozyrys, ja pizgam.
Lekko używana. O, nieźle. 70 centów, coś takiego. Mamy coś jeszcze? Nie, już raczej nie będzie nic na kontrakt.
No.
Nie będzie.
A wiesz?
I w sumie to chyba na tyle, tak? Na razie to wyszło na to, że drop najlepszy mam ja, bo naklejka Korona, ofensywna na sam koniec. Jak zwykle ja mam do tego szczęście. No i teraz się możemy spokojnie pożegnać, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało.
No.
No i pożegnajcie się tam ładnie i będziemy kończyć.
No, siemano.
Siemanko, siemanko.
No, na razie.